Aktualnie zbliża się godzina 11, a ja najbliższe 24 godziny zamierzam spędzić na tej oto kanapie. Zamysł na dzisiejszy film miał być troszeczkę inny. Miał być to film walentynkowy, no ale niestety się rozchorowałam, a nie chciałabym ani narażać innych na to, żeby ich zarazić, no i sama też nie chciałabym się jeszcze bardziej rozchorować. Dlatego Bartek wpadł na bardzo genialny pomysł, abym połączyła przyjemne z pożytecznym i cały dzień dzisiejszy spędziła na tej oto kanapie, kurując się i jednocześnie pracując. Tylko jest jeden haczyk. Cały film powierzyłam Bartkowi. Bartek wpada bardzo często na głupie i dziwne pomysły i totalnie nie wiem, jak potoczy się dzisiejszy dzień, jak potoczy się ten film. Mam nadzieję, że za bardzo tego nie wykorzysta, ale ja się troszeczkę, kochani, wycwaniłam, bo słuchajcie, mam tutaj całą kanapę prowiantu na dzisiejszy dzień. Mam tutaj zapas jedzonka, moja dieta dzisiaj przyszła, mamy tutaj jakieś pyszne ciacho. Mamy, słuchajcie, pizzunię, do tego tutaj ciasteczka od mojego taty z Holandii. Zapas płynów, oczywiście woda i soczek jabłkowy. No i laptopik. No bo oczywiście nie mam zamiaru cały dzień się opierdzielać, tylko też troszeczkę popracuję. No ale może włączę sobie też jakiś serial, nie wiem, chcę troszeczkę pochillować, wygrzać się pod kocykiem. Także ja zaszywam się pod kocyk i rozpoczęłam chyba najbardziej przyjemny film w moim życiu. Przynajmniej do tamtego momentu tak mi się wydawało. Co ty robisz? Nie no, <laughs> co?
Nie ma. Co ty myślałeś, że to są wakacje? Dawaj, dawaj.
To jest moje, ale <laughs> nie możesz mi zabierać.
Wiktoria, wodę mogę ci zostawić.
Ale nie możesz.
Nie umrzesz, spokojnie. Co ty myślałeś, że ty na wakacjach tu będziesz?
Umrę. No, powiedziałeś, że jestem chora, <laughs> że powinnam leżeć w łóżku.
Będziesz leżeć w łóżku, będziesz odpoczywać, ale pewnie jesteś głodna, bo nie zjadłaś nic z tego.
Nie jestem jakoś bardzo mocno głodna, ale w sumie nie jadłam śniadania jeszcze, więc...
No to ci przygotujemy śniadanie.
Czy jednak jestem na wakacjach?
Trochę tak. Mam przygotowane dla ciebie 9 rzeczy.
Na śniadanie? Nie.
Proszę podać 4 cyfry od 1 do 9. I to będzie twoja kompozycja śniadaniowa.
No dobra, no to tak, szczęśliwa siódemka.
Okej, siódemeczka.
Na pewno jedynka nie będzie zła, bo na pierwsze nigdy nie daje się czegoś okrutnego.
Okej, skoro tak twierdzisz.
To może jeszcze czwórka?
Okej.
<laughs> Ej, że dawno tak nie stresowałam wybierając śniadanie. I dziewiątka.
Smacznego. I to musi ci starczyć do obiadu.
Czekaj, czekaj, co tu się wydarzyło? Mam tak, bułeczkę, pomidora, zimną pizzę. Bartek, a czemu ty mi jej chociaż nie podgrzałeś?
Mogę ci ją podgrzać, jak będziesz chciała.
To chcę.
Okej?
I a ja nie lubię oscypków.
To pozwolę ci jedną rzecz wymienić. Na losowy inny numer.
To ja chcę wymienić pomidora, bo nie zjem go tak o.
Na jaki?
Dwójka.
Jaka farciara.
O, Bakuś, kocham Bakusie. O, są, ej, misia, ale to jest naprawdę fajne śniadanie. To mogę oddać dla ciebie, bo i tak tego nie zjem.
Okej, dzięki. Ale ja ci nie dam za to.
A podgrzejesz mi pizzunię, proszę?
No.
Ej, powiedziałeś, że podgrzejesz.
Kłamałem.
Fajny jest ten film. Podoba mi się. Nie muszę nic robić, nie muszę nad niczym myśleć. Jest super! Misiu, a będziemy robić częściej takie filmy?
Gwarantuję, że zaraz zmienisz zdanie.
Ze śniadaniem też mnie tak straszyłeś.
A jak już jesteśmy, to przy okazji... Nie!
Nie!
Wiktoria, nie!
Nie!
Nie, telefon też zabieram.
Nie, Bartek, proszę, wszystko, tylko nie telefon. Ja mam pracę. Ja muszę podpisywać, ja muszę... Misiu.
<laughs>
Pozbawiasz mnie wszystkiego.
Jak tam, babo, twoja bułeczka? Moja prezentuje się ładniusio. Z szyneczką, pomidorkiem, sałatką.
Ja mam smacznego. Ja mam pizzusie i też jest bardzo dobre. A suche bułki uwielbiam. A więc na razie jest fajnie, tylko nudzę się trochę. No i teraz wiem, że niepotrzebnie to powiedziałam. Włączasz mi serial?
Nie.
No jak to nie? A Netflix to co?
Skoro się nudzisz, to ja ci zapewnię rozrywkę. Jest godzina 12:00. Przez godzinę będziesz słuchała Skibidi Toilet. Jeżeli wytrzymasz, dostaniesz nagrodę. Jeżeli nie, to trudno.
Ja nawet nie wiem, jak to mam skomentować w tym momencie. To jest coś, czego się totalnie nie spodziewałam. Boże, zaczęłam się zastanawiać, co pomyślą sobie o nas sąsiedzi, że słuchamy takiego szajsu. To jest już znęcanie się. Chyba sama piosenka w sobie mi nie przeszkadza, co to, że jest tak głośno, że nie słyszę własnych myśli.
<laughs> Oszustka! Ja pierdzielę! Wiktoria, przedłużam ci. Ile minęło? 20 minut. Od teraz leci godzina dopiero. I oddajesz telefon.
Bartek! Powiedz mi, czy to nie jest znęcanie się nade mną? Coś takiego...
I tak ci ściszyłem.
No bo sąsiedzi by o nas źle pomyśleli, że słuchamy przez godzinę jakiegoś gówna.
1 hour later.
Starczy, już mam też dość.
Jezus, mogłeś to zrobić chociaż dla tych kotów, bo one już pewnie też mają dosyć. Nie no, to już minęła ponad godzina, bo drugi raz mi się zapętlił ten godzinny refren.
No ale chyba nie było aż tak źle.
Nie, myślałam, że będzie troszeczkę gorzej.
A kotek ci pomaga w challenge'u?
Tak, kotek leży ze mną i się ze mną przytula, ale mi się trzeba mogła być do ciebie jedną prośbę.
Słucham cię.
Powinnam wziąć lekarstwo i wypić gorącą herbatkę.
Dobrze, to ci zrobię. Herbatka, witaminki i prezent od kuriera.
<gasps> O Jezu! Serio?
Mhm. Dzisiaj przyszedł.
Ale super! Ej, ja to na to tyle czekałam! Ja się w sumie tak ucieszyłam, a widzowie mogą nie wiedzieć, o co chodzi. Chociaż mogą się domyśleć, bo tutaj jest napis YouTube. A jak dobrze wiecie, jakiś czas temu na moim kanale wybijałam granicę 100 tysięcy subskrypcji. A to oznacza, że przyszedł do mnie Karton!
Karton! Uhu!
A tak serio to przyszedł do mnie mój srebrny przycisk. Dobra, nie będę udawała, że będę teraz czytała kartki i nie widzę, co jest w środku. Jejku, ale się jaram, ale się cieszę. W sumie, kochani widzowie, ja wam tutaj na moim kanale jeszcze nie dziękowałam za to. Dziękuję, że ze mną jesteście, dziękuję wam za to, że subskrybujecie mój kanał. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że mam szansę, że mogę się rozwijać i że jest was tutaj aż tyle i cały czas ta liczba gdzieś tam rośnie. Bardzo się cieszę, dziękuję. Teraz to lecimy po złoty <laughs> przycisk, ale to chyba troszeczkę jeszcze potrwa. I tobie, Bartuś, też dziękuję, bo gdyby nie ty, to też tego bym nie miała. Bardzo dziękuję wszystkim. Teraz on będzie ze mną 24 godziny na tej kanapie spędzał.
Jest godzina 13:30. Do godziny 14 masz telewizor jeszcze w nagrodę. Nie było tego w planach, ale za ten przycisk.
Kiedy ja dalej jaram się moim przyciskiem, ty, kochany widzu, możesz pomóc mi dalej się rozwijać, zostawiając subskrypcję na tym kanale, bo to bardzo mi pomaga. No i oczywiście łapkę w górę, jeżeli podobają ci się tego typu filmy.
Gratuluję. 3 godziny już spędziłaś na kanapie. Nie jest za łatwo?
Idź sobie. Zaraz mam drzemkę.
Wiem właśnie. Między godziną 15 a 16 niestety, ale tracisz wszystkie poduszki z kanapy. Hop!
No ty chyba zgłupiałeś.
Hop. Do 16 leżysz bez poduszek.
Ale mam drzemkę, a nie możesz mi potem, ja mam drzemkę, bardzo jestem śpiąca.
Nie. Będziesz miała fajną nagrodę za to.
Ja nie chcę nagrody, chcę poduszki.
Połóż się na kocie.
O, w sumie. Chodź szybko, chodź.
<laughs> Także masz tak godzinę luzu. Nic dla ciebie przez najbliższą godzinę nie będę miał.
A mogę chociaż telefon wtedy?
Nie.
Ja tutaj tak narzekam, ale ten odcinek naprawdę na ten moment bardzo mi się podoba. Mogę sobie leżeć tak bezkarnie, nic nie robić. Nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że nie pracuję, <laughs> że nie sprzątam, że nie robię nic pożytecznego, no bo w końcu nagrywam film, tak? <laughs> Bartek na ten moment też jest dla mnie naprawdę bardzo łaskawy. Jedyne co, to zaczyna chcieć mi się siku, ale na razie nic chyba nie będę mówiła, bo nie bym musiała zrobić coś głupiego, więc będę na razie wstrzymywać, aż do momentu, w którym będę w kryzysowej sytuacji. A tak w ogóle, widzowie, ja nie wiem, czy wyście zauważyli jakąś małą zmianę w moim wyglądzie. No na pewno zauważyliście, no nie da się jej zauważyć. Słuchajcie, ostatnio zmieniłam całkowicie kolor moich włosów. Wróciłam do mojego naturalnego odcienia, czyli takiego brązu. To była taka spontaniczna decyzja. Po prostu siedziałam sobie, spojrzałam w lustro i mówię, pójdę po toner i zrobię sobie brązowe włosy. No i nie wiem, co wy sądzicie, ale moim zdaniem to była naprawdę bardzo dobra decyzja. Fakt faktem jestem teraz bez makijażu, więc może nie wyglądam zbyt korzystnie, ale jak się pomaluję, to serio wygląda to bardzo dobrze. Planuję pójść jeszcze do fryzjera, żeby ta koloryzacja była trwała, bo to jest tak naprawdę toner, który zaraz się wypłucze. Ale zdradzę wam, że w tym tygodniu nagrywam odcinek z Klaudią, w której Klaudia będzie robiła mi metamorfozę. Także może się na razie wstrzymam i zobaczę, jaki ona ma pomysł na mnie. A wy w tym czasie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o moich nowych włosach. A ja pójdę spróbować pójść spać, zdrzemnąć się, bo i tak nie mam w sumie co robić, więc Przynajmniej się wyśpię. Psst, gramy w papier, kamień, nożyce? Ciupaga. Ciupaga. P, p, p. Ciupaga. Nie, to chyba były nożyce i przegrałam. Po godzinie Bartek oddał mi poduszki, dostałam również telefon i przyszedł czas na kolejny posiłek.
Siema, czas na obiad.
O, w końcu, jestem tak głodna, Bartek.
Gościa specjalnego przyprowadziłem, który nam zrobi dzisiaj obiad.
<laughs> Siema, siema! <laughs> Oj, przyjaciółko, zobacz!
<laughs>
Będziesz jadła!
No, czy będzie jadła, to jeszcze nie wiadomo, czy będzie jadła, bo może to się skończy, że my będziemy tylko jeść.
Zobaczymy!
Nie wiem, co teraz mam powiedzieć w tym momencie. Ja myślałam, że nie wiem, przyniesiesz mi...
A to ty nie wiedziałaś o tym!
No nie wiedziałam, a teraz, kurde, teraz jest mi głupio, Bartek pewnie nie posprzątał, o masakra.
O!
Wuja ci przygotuje swój nowy specjał i będziesz mogła go zjeść, pod warunkiem, że będziesz odpowiadała dobrze na nasze pytania. Także przejmujemy kamerę. Mogłabyś wstać do wujka może, co? Nie.
Witam, witam, witam.
Cześć, była. Dziękuję bardzo za odwiedziny.
Z przyjemnością, słuchaj, dobre towarzystwo i gotowanie wujo zawsze tam jest.
A właśnie, bo wuja otworzył nowy lokal i teraz takie bagietki serwuje.
Słuchaj, no, jeszcze bagiety będą dopracowane. Jeszcze będzie taka nasza z piekarni receptura docelowa. Te są bardzo smaczne, mi smakują, ale będą jeszcze ciekawsze. No i teraz zobacz, otwieramy sobie takie pieczywko. Tutaj wyciągniemy nadmiar pieczywka. To w lokalu dajemy spróbować niektóre kremy. Nakładamy pesto bazyliowe albo pistacjowe, krem truflowy i na taki chlebek próbują.
No właśnie, bo wujek już nie ma tylko pizzy. Teraz ma jeszcze drugi lokal.
Tak, jakiś tam nawymyślał sobie. Teraz musi...
Taki włoski Subway, nie? Można tak to nazwać?
Tak. Też włoski Subway, tak. To szyneczka parmeńska. Mamy tu serek Montasio. Teraz leci burrata. Jezuczka. Soczysta. <laughs> Damy tu troszeczkę oliwa pikantne jeszcze.
Trochę nam się spłoszyło przez to, że to przekrajamy, bo normalnie się tego nie kroi. Ale swój smak zachowuje na pewno.
Jestem już tak głodna, ja oprócz tej pizzerinki rano nie jadłam nic.
<laughs> Od której tak tu siedzisz już?
Od 11.
Jasnej rano.
Mhm.
Mamma mia.
5 kawałków i do tego 5 pytań.
Każdy je pizzę, każdy lubi pizzę. Na pewno znasz się na pizzy.
Ja bardzo lubię pizzę.
Tutaj mamy zestawy pytań pizzowych. W której pizzy na każdej ćwiartce powinny być inne składniki? A. Quattro stagioni, B. Capricciosa, C. Quattro formaggi, D. Vegetariana.
To obstawiam odpowiedź A, dlatego że ta trzecia to była serowa, druga to była capricciosa, a ostatnia to nie, nawet nie wiem, co to było.
Wegetariana.
Wegetariana, no to po prostu warzywa, więc obstawiam, że A.
<laughs> Pięknie. To jest poprawna odpowiedź.
A? Tak! Woo!
Tak jest. Możesz sobie wylosować pytanie.
To weźmy sobie takie o, ze środeczka.
Dobra. Która figura odpowiada typowemu kształtowi pizzy? Prostokąt, trójkąt, trapez, koło. <laughs> No.
Jezu.
Nie no, oczywiście, że koło.
Typowy kształt pizzy, koło, tak jest.
Koło.
Który składnik włoskiej pizzy Ziti jest tak ważny, że dał jej nazwę? Ryba, krewetka, oliwka, makaron.
Oliwka?
Nie, makaron.
Tak jest!
Ajaja.
Jeden kawałek dla nas!
O, tu mam bardzo fajne pytanie. Takie ze średniej półki. Co po polsku znaczy nazwa pizzy Ortolana? Dietetyczna, ogród warzywny, harmonia smaków, poprawna.
Pracowałam kiedyś w włoskiej pizzerii i Ortolana to była pizza, która miała Chyba cukinia albo bakłażana, nie pamiętam.
No.
I nie wiem, to było tyle lat temu, że ja już nie pamiętam, ale niech będzie, że z tym ogrodem?
O, naprawdę!
Tak?
Dobrze, bardzo dobrze, no.
Tak?
A to już było trudne pytanie.
Okej. No było trudne, ale kojarzyło mi się, że tam właśnie ona była taka bardzo mocno warzywa.
To już trzeba było wiedzieć, tak. My się co, zadowolimy jednym?
Nie, musisz jej dać takie, by nie odgadła.
Nie.
Ja już jestem zadowolona, bo wiem, że przynajmniej nie będę głodna, więc już nie mam takiego stresu.
<laughs> No.
O, zobaczymy jak oglądasz wujka filmy.
<laughs> Tak, to było wuja w filmie na kanale, także sprawdzamy.
O Jezu.
Dobra, w którym mieście otwarto pierwszą pizzerię w Polsce? W Krakowie, w Słupsku, w Zakopanem, w Sopocie.
W Słupsku?
No, Bartuś, jemy jeden kawałek na
Oglądane było.
No trudno, damy radę.
pół niestety. Brawo.
Ja jestem i tak bardzo szczęśliwa, bo nie spodziewałam się, że będziesz mieć tak dobry obiadek i gości. Nie miałam gości, nie mam z kim gadać, nikt nie chce ze mną tutaj spędzać czasu.
I co, jeszcze 24 godziny? Czyli jeszcze
Do 11.
Do 11 rano, czyli...
do 11 rano.
No zaraz spać pójdzie, ale niekoniecznie
Wow.
Jak zaraz?
będzie spała w nocy.
Ja, Bartek, będę chciała iść siku zaraz.
A to zaraz ci powiem, co będziesz musiała zrobić za siku.
Wujo, dziękuję za zaproszenie i co? Zobaczymy, jak koleżance pójdzie te 24 godziny na kanapie. <laughs> Dla wuja, jak widać, z tym nie ma problemu. Myślę, że z tydzień musiało być wyzwanie, ale <laughs> tak no, 24 godziny to też niezły wyczyn.
Bardzo dobre, kocham bułatę. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy, no i przyszedł czas na najgorsze. Chce mi się siusiu. Już bardzo.
<laughs>
Już wstrzymywałam, bo wiedziałam, że pewnie wymyślisz coś głupiego. Już nie mam innego wyjścia, bo albo się zasikam na kanapę, <laughs> albo musisz mnie do toalety.
Znaczy musisz jeszcze chwilę poczekać, bo... Proszę, masz telefon i musisz nagrać TikToka. Jeżeli twój TikTok osiągnie 5000 wyświetleń, dopiero wtedy będziesz mogła wyjść siku.
Bartek, ale ja nie wytrzymam.
Dobra, no to czas ci leci już, no.
Ja na szczęście zawsze mam zapisane TikToki, które chcę nagrać, więc nie będzie tutaj dużo szukania. Zazwyczaj są to jakieś trendy albo filtry, więc ja idę totalnie na łatwiznę i gdzieś miałam zapisany filtr z ulubionymi słodyczami. Myślę, że to będzie szybki TikTok i najszybciej zdobędę na nim wyświetlenia. Słuchajcie, zostałam zmuszona do nagrania tego TikToka, także lecimy sobie z rankingiem polskiego jedzenia. Mamy babkę wielkanocną. Nie działa! TikToczek mamy dodany, poprosiłam w opisie o to, żeby było dużo wyświetleń, bo chcę iść siku. Nie wiem, co ludzie sobie pomyślą, jak przeczytają taki opis, ale liczę, że to zadziała i że zaraz będzie to 5000. Chociaż kurczę, z tym TikTokiem to u mnie jest bardzo różnie, ale mi się już tak chce siku. Ej, dobra, to jest jakiś nieśmieszny żart, to jest jakaś złośliwość rzeczy martwych. Minęło już ponad 10 minut, a mój TikTok ma 2,5 tysiąca wyświetleń, chyba nawet nie. Cały czas to scrolluję i sprawdzam, a to idzie po prostu tak wolno, a mi się coraz bardziej chce siku. Ja nie wiem. Zlituj się nade mną, jestem słabą tiktokerką. Mój TikTok ma w tyle czasu ma 2,5 tysiąca wyświetleń.
Ale ja już w tym odcinku tyle razy się nad tobą zlitowałem.
Ja mogłam zatańczyć na tym TikToku. Takie filtry u mnie zawsze...
Dobra, możesz iść, jeżeli teraz zatańczysz.
Zatańczyć? Ale na TikToku czy dla widza?
Nie, dla widza.
Może makarenę, bo to takie proste.
No może być makarona.
Ej, idę siku, aha!
<laughs> Masz 3 minuty.
To na luzie. Ja idę tylko na siku.
Minuta. 19:13, 16 widzę ze z powrotem.
Ile jeszcze?
No nic, no zrobisz siku, to wracasz. <laughs> Fajnie się chodzi.
Tak, fajnie. Bartek, bo ja mam jedną rzecz dzisiaj do zrobienia, którą muszę zrobić.
Jaką?
Muszę zmontować sobie filmik.
Czyli potrzebujesz laptopa.
Aha.
Dostaniesz laptopa, ale...
Ale nie, a może być bez ale?
Nie, nie ma ale. Masz jedną próbę. Musisz wybrać osobę z kontaktów, do której zadzwonisz i wiesz, że od ciebie nie odbierze.
Mogę zadzwonić do siebie, bo ja jestem taką osobą.
Nie, nie możesz.
Oh my god, czekaj, kto by teraz nie odebrał?
Masz jedną próbę. Mało tego, jeżeli odbierze, to dostaniesz karę.
Dobra, dziadek może nie odebrać, bo on jest trochę głuchy. Czasami nie słyszy <laughs> telefonu.
Musi przejrzeć cały sygnał. Nie, dobra, umówmy się, 6 sygnałów.
To do dziadka dzwonię.
4.
Cześć, dziadek!
No co, dziadek zawiódł.
Nie chcę powiedzieć, że zawiódł, ale no myślałam, że nie odbierze. To była taka jedyna osoba, która mogłaby tak szybko nie odebrać, no ale cóż.
Telefon już ci nie będzie potrzebny. Stań na chwilę. I tak stój.
Co?
19:25 do 19:55 musisz tak stać.
Czy ciebie Bóg opuścił?
<laughs> Czas leci.
Mogę chociaż coś włączyć.
Z mojej litości.
O, ja sobie włączę jakiś aerobik i będę up and down. Up, up and down.
Jak się stoi?
Spoko.
Czas się skończył. Masz obiecanego laptopa i mandarynkę. I se zjadło tak o.
Czy to moja kolacja?
Może być.
Czy już mam wolne?
Masz wolny. A laptopa masz do 21.
W takim razie idę chillować i oglądać dalej mój serial. A telewizor mogę?
Nie. Jak masz pracować, montować, no to...
Ale ja się wkręciłam. Jeszcze chwilę popracowałam, straciłam swojego laptopa, dostałam sobie pościel, no i poszłam spać. Dzień dobry, ja już wstałam. Nie mam pojęcia, która jest godzina, bo nie mam telefonu i nie widzę godziny na piekarniku, ale podejrzewam, że już jest dosyć późno. Czuję się dzisiaj zdecydowanie lepiej. Myślę, że taki całodniowy pobyt w łóżku i nic nie robienie, wygrzewanie się na pewno bardzo dobrze mi zrobił. Ale nie ukrywam, że jestem już głodna. Bardzo chciałabym się pójść umyć przede wszystkim zęby, bo nie myłam ich wczoraj wieczorem, aż wstyd się przyznać.
Czuć!
Jak czuć?
Czuć! Na kilometr!
Robisz mi śniadanko?
Smacznego.
Co to jest za zestaw?
Nie chce mi się już sobie robić śniadanie. Jest 10:20, wytrzymasz te 40 minut, sama sobie zrobisz.
Która jest?
10:20.
Ja pierniczę, to jest pół dnia już za mną.
Ja wstałem po 9 i miałem fajny pomysł, ale już było za jasno. Chciałem ci imprezę zrobić, pobudkową, i by ci waliło.
Dobra, to już wolę tą opcję z pastą do zębów i miską. A ty odpocząłeś sobie troszeczkę ode mnie?
Nie. I tak tu wczoraj cały dzień spędziłem praktycznie.
<laughs> A wyspałeś się chociaż beze mnie?
Tak. Ogarnia się i co, nie będziemy za dużo już przedłużać. Czekamy po prostu te 40 minut.
Nie spędzam na tej kanapie 48 godzin.
Chcesz, to se spędzę. Tak ale sama bez nagrywania. 11:00.
Ej, tak na razie zostaję w łóżku.